Dzisiejszy dzień dosyć nerwowy. Wszyscy się szykują na bitwę. Powstaje lazaret <clears throat> w miejscu, gdzie była, była wiata, gdzie obozowaliśmy cały czas praktycznie, jedliśmy i tak dalej. Kuchnia tam pichci, yy, oni robią z tego lazaret, czyli szpital. Chłopaki jeszcze blachy szykują. Także dzień bitwy. Najbardziej mętny i zamieszany dzień na całym Grunwaldzie. Do bitwy zostało kilka godzin. To ostatni moment, żeby sprawdzić sprzęt i dopracować swoje uzbrojenie.
Mam. A to potrzebne?
Muszę wykręcić dwie śruby.
Łap. Drugie też chcesz? Czy jedno ci starczy?
Nie, jedno muszę kręcić. Muszę chuja.
Podczas tego zamętu ogarnęliśmy stoły i odsłoniliśmy część namiotu, aby przechodnie mogli zajrzeć do środka. Teraz znajduje się tam szpital polowy, czyli lazaret, gdzie przeprowadzono parę pokazów i odegrano śmieszne scenki. Pamiętacie, jak na filmie o wyjeździe majowym Walneroda mówiłem o grze w kości? Tak się składa, że przegrany miał zostać wydalony z obozu tuż przed bitwą. Zrobiło to na turystach niezwykłe wrażenie.
Niegodny naszej kompanii. Przeto skazuję się na banicję. Masz żebrać, masz pełzać, w tym obozie nie ma dla siebie miejsca. Bracie Piotrze, odczytaj.
In nomine Domini Amen. Quoniam facta mortalium, Olivione et morte intercepta, sicut espentia, ducut volenti annulari si testamentio vivicet, vitere vel voce testum non fruent, robotata, pointe nos urlich von jungimben in gratia Magnus Magister Ordinis Fratrum Dominis Hospitalis Sancte Mariae Teutonicorum in Jerusalem. Dominus et Heros, dis vestigis omnium progenitorum nostrum qui cultum divini seruti amplificare. Ideo propter scandalum ergo fratres bonum nomen ordinis et regulam sanctissimam fratri nostro Matei Lesniewski excommunicationem imponis prostenere decoram Deo perfectissimo Trino implora Sanctissimam Virgem Mariam, Mater Dei, ut transgressiones tu aeternae tibi in celo dimitetur religione habitum, monasticam et funictam tuum, da superori turo palatium tuum et omnia bonuque uncum ordinis possides. Scriptum de vicessimo quatro mensis Iuni in memoriam Sancti Baptiste ad fines ordinis Teutonici in procuratoru, Calmo abbatis monasteri Cistercis Corona Mariae de Bisowien, Matias, trabum fideli servo ordinis Cistercis in nobis Magni, Magnisitari Ordi Fratrum Dominus Hospitale, Sancte Mariae Teutonicorum in Jerusalem, Friedrich von Wallenrode.
Amen! Zdejmijcie mu pas i wyrzućcie tego nieczystego wieprza za bramę! Nie chcę go widzieć w obozie! Won!
Rozumiem, że jesteś popowym. Tak, tak, tak. Musi być powołany popowy. Ty masz do, dobry wymach, widziałem wczoraj.
Za bramę z nim! Niech pokutuje!
Hańba!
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 Hańba! Hańba!
Sromota! Hańba! Na pohybel! Giń wieprzu nieczysty! Grzechem unurzany!
Nie wracaj!
Chwały na ciebie! Kijami go obić!
Uzbrojeni zrobiliśmy jeszcze pamiątkowe zdjęcie chorągwi i ruszyliśmy na pole. Na miejscu następuje akt nobilitacji wybranych przedstawicieli.
Wielkie są dzieła tych, którzy z honorem stają przed towarzyszami i swych grzechów odpór dając czystość intencji i serca zachowują. Dlatego powiedz, czy grzechów swych dawnych się wyrzekasz, a nowych popełniać zamiaru nie masz? Czyste serce i intencję szlachetną rozpoznaję w tym człowieku. Zatem zapytać cię muszę o sprawy, które ważne wydają się nie, niezmiernie dla kogoś, kto stan rycerski miłuje i stanowią o szlachetnym przeznaczeniu stanu tego. Czy przyrzekasz wspierać ludzi, którzy wiary świętej chrześcijańskiej dochowują? Czy przyrzekasz stanie na straży praw boskich i ludzkich?
Broń biednych, wdów i sierot, broń wiary chrześcijańskiej. Bądź wierny swym seniorom, znieś ten cios i ani jednego więcej. Powstań, rycerze! Chwała mu!
Chwała! Chwała!
Z racji tego, że nie za bardzo da się nagrywać i walczyć, to widoku z pierwszej osoby nie będzie. Tego dnia zdecydowanie nie było jak nagrywać. Na szczęście widzowie wydarzenia dopomogli i powrzucali urywki inscenizacji do sieci. Tak samo e, telewizje również jakieś tam relacje wrzuciły, a więc pozwoliłem sobie na prawie cytatu skopiować części audycji. Kiedy godnie umarłem, nagrałem dla was widok z pola.
Nie za wygodnie wam tam?
Fajnie! W międzyczasie wybraliśmy również naszego świeżo pasowanego rycerza na rannego do lazaretu i zrobiliśmy mu odpowiedni dla całej sytuacji make-up. Po inscenizacji wróciliśmy do obozu. Trzeba to teraz z siebie zdjąć.
Sobie sam zrobię.
Dobra, teraz tak. Połóż. Nachyl się.
A, bo tu mi jeszcze trzy... Dobra, ale to już przejdzie.
Musisz w całości. I teraz się trzyma. Ekstra, dzięki. Nasz ranny pięknie wygląda w lazarecie, jak na rycerza przystało.
Marszałek nie żyje?
Nie żyje.
Opsia mać! W sensie... Testament.
Później, najpierw...
Jest, jest bardzo chory, nie chce gorzałki.
Sytuacja jest poważna, ja chcę korzałki.
Tak oto po bitwie zjedliśmy i teraz, sącząc ten pyszny trunek, powoli bierzemy się za zwijanie obozu, żeby dzisiaj jeszcze wyjechać. Osobiście uważam, że mega na plus w tym roku. Pogoda niby deszczowa, ale dało radę. No i zobaczymy się tutaj wszyscy za rok. Zaczęliśmy zwijać obóz, a przynajmniej nasza część, bo chcieliśmy jeszcze dzisiaj uciec przed deszczem prosto do Zamku Toruńskiego. Tak oto dni Grunwaldu dobiegły końca. Ale nie koniec tego materiału. Podsumowując tegoroczny Grunwald, muszę wam powiedzieć, że naprawdę bawiłem się dobrze. Były to dni pełne poniekąd wyrzeczeń, poniekąd tak naprawdę e, doświadczeń e, z tego e, poznania średniowiecza. E, ja sam byłem na Grunwaldzie po raz trzeci, e, patrząc przez wzgląd na to, że jak wcześniej byłem w Reko, to trwała pandemia, więc nie miałem za bardzo jak po prostu uczestniczyć w tym całym wydarzeniu. Ale w każdym razie był to chyba najlepszy Grunwald, na jakim byłem do tej pory. Najfajniej zorganizowany, ludzi poznałem wcześniej, więc te zażyłości między grupą po prostu były naprawdę silnie. Dużo się działo w obozie. Nie było tak, że człowiek siedział, nie wiedział, co ze sobą zrobić, bądź się nudził, bo nawet było ciężko, żeby znaleźć czas dla siebie, żeby iść coś zwiedzić albo z kimś pogadać momentami, bo cały czas coś się działo. I to nie był minus tego, to był plus, że był jakby czas wolny, ale był on poniekąd również zorganizowany. I tu nie mówię o pracach obozowych, tylko o tym na przykład wygnaniu, albo na przykład o jakimś rozstawieniu czegoś dodatkowo namiotu, spędzania razem czasu, graliśmy w szachy, graliśmy w kości. Naprawdę super atmosfera i super ludzie, bo tak naprawdę chyba ludzie najbardziej mają znaczenie w tym wszystkim, nie? Bo to oni tworzą Grunwald, oni tworzą konkretny obóz i to oni e, tworzą atmosferę.
Jeżeli chodzi o to, ile nagrywałem, no to tak jak mówiłem, chciałem nagrywać więcej. Szybko się zreflektowałem, że nie jest to najlepszy pomysł. Stwierdziłem, że uszanuję spokój ludzi, którzy tam przyjechali odpocząć od współczesności, tak to nazwijmy, gdzie bardzo dużym tematem wśród rekonstruktorów często jest to, jak często widzi się osoby po prostu zamknięte z klapkami na oczach i gapiące się w telefon. Ale nie dotrze się do tych ludzi inaczej niż poprzez te media, w których siedzą. Dlatego robię też to, co robię, bo jeżeli interesujesz się historią, jeżeli oglądasz te moje filmy, albo nie wiem, coś cię ciekawi, to zacznij to zgłębiać i zacznij w to iść. Jeżeli chcesz być rekonstruktorem na przykład, albo pojechać chociaż spróbować, zobaczyć, możesz się zorganizować z, z grupą znajomych i albo sami sobie ogarniecie ciuchy, albo możesz dołączyć do jakiejś grupy rekonstrukcyjnej, to jest najprostsze, żeby jakoś ten swój czas zagospodarować też inaczej. Jeżeli cię to ciekawi, fajnie jest to szukać wiadomości w internecie, jest to niemęczące, niekosztowne i tak dalej, żeby tylko sobie wiedzę pogłębiać, jasne. Ale ja poszedłem krok dalej, ja stwierdziłem, że chcę to przeżyć i każdemu polecam. Jeżeli chcecie, to uwierzcie, jeżeli macie zajawkę do historii i raz takie coś przeżyjecie, to raczej nie będziecie już chcieli e, nic innego robić. Co do samej bitwy, e, jestem bardzo szczęśliwy, nie padało, e, nie było źle, ludzie dopisali, uzbrojenie też się sprawdziło. Ja mam parę fajnych zdjęć, e, sama inscenizacja tak naprawdę całkowicie inaczej wygląda, jak widzieliście na tych urywkach od strony rekonstruktora. Tak naprawdę nawet człowiek nie słucha tego scenariusza za bardzo, tylko są rozkazy, idziemy, stoimy, nie wiem, przechodzimy tu czy tam i człowiek się tych rozkazów tylko słucha, bo kiedy masz hełm i dookoła się dzieje dużo rzeczy, no to nie skupiasz się tak bardzo na tej fabule. Byliśmy dosyć blisko widowni, także fajnie, cieszy mnie to. Czy pojadę za rok? No zobaczymy, czy pojadę za rok. Na pewno na dwa dni co najmniej skoczę na stałą inscenizację. Może zobaczymy to trochę inaczej, jak się uda. Na pewno jeżeli miałbym jechać za rok, to raczej już bym nie siedział stricte w obozie. Teraz chciałem posiedzieć w obozie, bo jednak to był taki bardziej integracyjny Grunwald w tym roku, bo takie było założenie, żeby się zintegrować, więc ja też się tam gdzieś nie szlajałem po innych obozach i tak dalej.
Ale to jest na tyle duże wydarzenie, że można tam jechać co roku i co roku robić totalnie co innego i zobaczyć co innego i poznać co innego. Także myślę, że na pewno materiał z Grunwaldu się jeszcze pojawi w przyszłym roku. Chciałem wam podziękować za wsparcie, za to, że oglądacie te moje materiały, że jesteście, że lajkujecie, subskrybujecie. Kanał się rozwija, mnie to bardzo cieszy. Też dzięki tej serii grunwaldzkiej, bo duży był odbiór serii grunwaldzkiej, ale widzę, że dużo osób też fajnie tych bardziej takich podcastowych rzeczy słucha. To mnie cieszy. Na pewno wyświetlenia są dużo większe, nie? Ja też nie jestem jakimś nie wiadomo jakim tam kamerzystą. Już pominę fakt, że moje zdolności są małe, to jeszcze i sprzęt nie jest najlepszy. No ale co, jeżeli miałbym w to inwestować, no to nie będę ukrywał, że chciałbym przekroczyć ten próg oglądalności około pięciuset osób, żeby zacząć coś w to inwestować, bo tak na chwilę obecną to jest to po prostu zajawka i dzielenie się swoją pasją i w sumie zawsze tak będzie, bo ja wątpię, że jakieś pieniądze z tego będę zbierał, a jeżeli już, no to po prostu będzie to jakiś tam ułamek, który będę mógł sobie dorzucić na przykład do nowej kamery, albo do kamerki GoPro, albo nie wiem, kupię sobie drona i będę ujęcia tam nagrywał. Także jeżeli ja cokolwiek bym raczej z tego miał, to raczej ja bym to głównie pchał w to, w rozwój tego, bo to jest dodatkowe hobby, a jeżeli ono jakieś tam grosze będzie zyskiwać, no to będę dalej w to pchał. A właśnie, a propos zbierania groszy, no to tak w sumie z czystej ciekawości, bo kiedyś o tym słyszałem, rozmawiałem też ze znajomymi, między innymi na Grunwaldzie też yy, gadałem z osobami, co też tam TikToka prowadzą i tak dalej, żebym sobie założył Buy Coffee, mi polecili. No i w sumie stwierdziłem, że czemu nie? I sobie założyłem. To macie link w opisie. Jak ktoś nie wie, to Buy Coffee to jest taka magiczna stronka, gdzie są trzy progi cenowe za pięć, dziesięć, piętnaście złotych. Możecie mi kupić wirtualną kawę. To jest y, wsparcie symboliczne. Dla mnie spoko. Niech tam powiedzmy zbiera się coś na lepszy sprzęt na przyszłość. Jeżeli ja kiedyś miałbym coś z tego kupować, to raczej będzie to jakaś kamera. Tak jak wam mówiłem, żeby te nagrania były coraz lepsze po prostu, bo mikrofon myślę, że na razie zostawię. Nie jest on taki zły, tym bardziej jak montuję te filmy, to ja to widzę, że on nie jest tragiczny, więc chyba kamera to będzie najlepsze rozwiązanie do tego, do tego czasu. A tam długo to pewnie zajmie, więc no. Kończąc kwestie finansowe, naprawdę Uważam, że był to jeden z fajniejszych wyjazdów w tym roku. Przynajmniej jeszcze na pewno płowce, które będą dwudniowe. Będziemy wracać już do takiego rytmu e, nagrywek nie tylko z wyjazdów. Jasne, wyjazdy się będą pojawiać, ale już wrócimy powoli też do e, tych e, takich ala podcastów, które lubicie słuchać, tych audycji, nazwijmy to, które lepiej się słucha po prostu niż ogląda. E, poznałem spoko ludzi, e, spotkałem starych znajomych, e, bawiłem się wyśmienicie, miałem okazję zobaczyć niesamowite show. Nie udało mi się wszystkiego nagrać, ale naprawimy to w przyszłym roku i w następnych. Dziękuję za wasz odzew pod tą serią, bo był naprawdę spory. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. No i co? Do zobaczenia na kanale Okiem Historii.